Dzień dobry.
Dobry.
Jak wam mija cisza poobiednia?
A dobrze, wszystko jest w porządku.
Dobrze.
Jak samopoczucie?
Dobrze.
E, Gites, e, złożyłam życzenia dziadkom, zadzwoniłam do mamy, do taty.
No,
No i było ogólnie... Ała! Fajowo! A teraz E, szykuję się!
Pozdrawiam wszystkich, co lubią hand to hand.
Pozdrawiam wszystkich!
Uuu! Pozdrawiam wszystkich, co lubią hand to hand.
No, wszyscy, wszyscy!
Ja tak samo,
Kogo pozdrawiasz?
Rodziców!
Rodziców!
Dobra.
I kto mnie lubi?
Bajo!
Pozdrawiam go.
Pa.
Proszę!
Dzień dobry. Jak wam mija cisza poobiednia?
W słuchawkach jestem.
A, a co słuchasz?
Banshee.
Mhm. A wy co robicie?
Gramy.
W co?
Ja też jestem.
Reniferka.
A może chcesz kogoś pozdrowić?
Nie.
A ty?
Dziadka.
A wy?
Mamę.
A ja osobnicy.
Tatę. A ja świat.
osobników, A ja osobników, którzy mnie oglądają i koleżanki z mamy pracy.
Dobra.
A ja chcę pozdrowić Marsjaninów.
Okej, to pa.
Pa.
Pozdrawiam Marsjaninów.
Dobry.
Bo ona ma tu
A co ty tu robisz? Kogo tu masz?
Magdę, Magdę.
Nie.
Co Magda robi?
No, próbuję wymyślić strój, ale nie mam pomysłu żadnego.
Jak ci idzie? A ty już wymyśliłaś strój dla swojej ekipy? Karolina?
Ja, ja mam tyle pomysłów, proszę pana.
Ja, no, naprawdę.
To podziel się.
Ja mam parę, ale nie wiem.
Patryk będzie mormonem.
Dzień dobry. Kontrola ciszy pobiedniej. Jak wam mija?
Wspaniale.
Super.
Wypoczywamy.
Dobra. A jak się strójesz jako starsza już?
Ja czuję się staro.
No właśnie. Hmm, tak myślałem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam na ciszy pobiedniej. A gdzie koleżanka?
Yy, poszła.
Aha, poszła po prostu.
Mhm.
Pozdrawiacie kogoś?
Nie. Mm, tak.
Kogo?
Pana Jacka.
O, dobra. Na pewno ci podziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wam mija cisza?
Dobrze.
Co robicie?
Świetnie.
Źle, bo tęsknię za mamą.
Za mało tęsknisz?
I to bardzo.
Mhm. Hej, żyjecie czy nie żyjecie?
Żyjemy.
No, a podobno źle żyjecie. A jak żyjecie?
Dobrze. Ja też dobrze.
Julia? Jak żyjesz?
Eee, całkiem dobrze.
Natalia, jak żyjesz?
No dobrze.
Co robisz?
Dobrze. Gram.
Dzwonił się do dziadka?
Nie, nie mam Ja nie mam numeru, ale powiedziałam tacie, żeby ode mnie pozdrowił.
I co, pozdrowił?
Nie wiem jeszcze, ale na pewno pozdrowił.
Jaki ty masz fajny domek.
Hejo!
Dzień dobry.
Jak tam u was?
Bardzo dobrze.
Kogo pozdrawiasz?
Rodzinę.
Czyją?
Szczególnie dziadka. No moją. Babcię, dziadka, mamę, tatę, mojego brata, ale nie moją siostrę.
Dlaczego nie pozdrawiasz swojej siostry?
Nie wiem, bo nie chcę.
Mhm.
Bo zabranię jej jeść keczupu. No właśnie, powiedziała, że mam uczulenie.
A masz?
<laughs> Nie mam.
Zostawiłeś w domu?
Nie no.
A wy kogoś pozdrawiacie?
No.
Kogo?
No rodzinę.
A dziadka? Bo dzisiaj dzień dziadka.
No też, zwłaszcza. Wszystkiego najlepszego.
Zwłaszcza. Dobra.
Wszystkiego najlepszego, dziadku.
Przekażemy.
Pozdrawiam całą rodzinę.
Dobry?
Dzień dobry.
Jak tam samopoczucie? Z kim gadasz?
Bab- z dziadkiem.
No to składaj życzenia, na wizji będziemy, a później powiem, żeby obejrzał w internecie.
Ja składam mojemu dziadkowi.
No składaj, składaj. Tak?
Tak.
Składałaś już?
Ej, ale kto?
No, jedna i druga.
To ja?
Asia, ja, ja wysłałam es em es a.
Ja nie mam.
Składałyście życzenia? No to dawaj, składajcie, składaj.
Składałam.
To może teraz osobiście złożysz.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dziadku, z dużo zdrowia i szczęścia i dużo jabłek w sadzie.
Właśnie.
I czego sobie zamarzysz?
Pomyślałem przede wszystkim zdrowie.
Raczej jabłek może być mało, byleby za dobrą kasę, nie?
No, może być.
I żeby już się kran nie psuł.
Coś, żeby się nie psuło?
Kran.
Aha, dobra.
Dzień dobry.
O.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A kto to ma taki bałagan?
Asia!
Osia!
Asia! Ale jej nie ma, Asia! Gdzie jest?
Ale skarżypyty jesteście, wiecie co?
Ale nie Pana się pytał.
Asia! Się pytał.
To jest moje łóżko. A to moje, takie czyściutkie.
Jedyne czyste.
A to moje? Nie ma nic.
O, też takie średnio. Pozdrawiacie kogoś?
Tak, pozdrawiam dziadka.
Tak, ja pozdrawiam moich rodziców, moich rodziców kochanych. Mua.
A ja życzę, a ja życzę
A babcie, dziadka? Dziadka.
Babci też!
babci.
I dziadków, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka. Wszystkich!
No właśnie, wszystkiego najlepszego, dziadku.
Babci tak samo, babci tak samo.
I pozdrawiam mamę i tatę. I rodzeństwo.
A ty kogo? Z kim gadasz?
Z moją siostrą.
Pozdrów siostrę na wizji.
Mm. Pozdrawiam cię, siostro. Na wizji. Na wizji.
No, obejrzy się później w internecie.
Pa! Palenka.
Hejo. Co tam?
A nic, rozmawiam sobie z tatą.
Pozdrów tatę.
Pozdrawiam cię, pan Jacek.
Heja!
Jak tam?
Ja.
Wszedł z kamerą.
Co to za gra?
Nie wiem.
A wy gracie też, czy tylko patrzycie?
No. Nie, ja na przykład, ja na przykład nie gram. Ja, na, ja zaraz do mnie tata zadzwoni.
A dziadek?
Dziadek dzwoniłam do dziadka.
Tata też pana pozdrawia.
Dziękuję bardzo.
O trzy.
To pa.
O, papa.
Pozdrawiasz jakiegoś dziadka, babcię, wujka?
Tak.
Kogo?
Y, babcię, dziadka i drugiego dziadka i babcię.
A Majka?
E, nie mam babci, moja babcia umarła.
A dziadek?
E, dla dziadka e, wszystkiego najlepszego z okazji dnia dziadka.
Super.
A ja pozdrawiam całą moją rodzinę i wszystkich bliskich.
Ja pozdrawiam. A ja,
A ja pozdrawiam moją ciocię Klaudię i moją babcię. I drugą babcię.
ja pozdrawiam całą moją rodzinę, przede wszystkim mojego kota i moją bliższą rodzinę.
Ja tak samo.
A, no ja też. No i tak dalej.
Heja.
Jo.
Jak tam?
Dobrze.
Dobrze?
Co robicie?
Gramy na telefonach?
W co? A dzwoniliście już do rodziców?
E, tak.
Tak.
A do dziadka?
Zabułem.
Te, e, dziadka nie, do babci.
A pozdrawialiście dziadka? Dzisiaj dzień dziadka. Kto ma dziadka?
Ja.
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 Ja. Ja też, ja, ja mam jednego.
Ja mam dwóch. Ja mam dwóch.
No to pozdrówcie.
No dobrze.
Aga, idź pozdrów dziadków.
No tutaj jest kamera, tu, chodź. No też pozdrów.
Pozdrawiamy dziadków.
Pa, dziadku.
Pozdrawiamy.
Pa, dziadku, pozdrawiam, kocham was.
Pa, pa.
O, a co, krzeseł nie ma?
No wolę się.
Musi siedzieć na walizce?
Tak, tutaj. To jest mój kotek.
W co gracie?
W Majtom. Ja w Majtoma.
W, ma, w my Angela.
Dzwoniliście już do domu?
My Angela.
Tak.
Tak.
Dzwoniłyśmy.
Do kogo?
Ja dzwoniłam.
Do mamy.
Ja do babci i do dziadka.
I nie chcą do mamy i do taty.
Do dziadka dzwonię. A dlaczego dzwonię do dziadka?
Bo jest dzisiaj dzień dziadka.
Złożyłeś mu życzenia?
Ja do dwóch dziadków.
No to pomachajcie teraz dziadkom.
A ja... Pa! Pa! Niech pan zamknie tylko drzwi. Pa!
Ta.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O.
Cześć! Cześć!
Nie najadłeś się na obiad?
Pozdrawiam moją rodzinę.
Cześć! Pozdrawiam mameczkę i kotka i, bo, i świnkę morską.
Dobry był bardzo obiad.
A, a co zjadłeś na obiad?
A ja wszystkich pozdrawiam, całą moją rodzinę i cały świat.
Co jadłeś na obiad?
Ziemniaki, mięso i, i surówkę.
Ja całą rodzinę. Sko i... Jakaś surówka. Pozdrawiam całą moją rodzinę.
Pozdrawiam świat!
Ja też i cały świat.
Nawet rodziców innych, to nie znam.
Dzisiaj pana Jacusia.
Wszyściuteńki.
Cały świat pozdrawiamy.
Cały świat.
Ja też.
Pokój piętnastka.
Do widzenia.
Nawet murzynów.
Mówią Weronika Kaczor.
Jedenaście. Król Antonina!
Ola... Ola, Ula Michalska i Ola Bielecka.
Ola Ola B.
<laughs> Dobra.
Hello!
Dzisiaj ja.
Do widzenia!
Ola B, tylko Ola Bielecka.
Kocham was wszystkich!
Do widzenia, kamerko.
Do widzenia! Pozdrawiam mamę, tatę i cały świat!
Cały świat pozdrawiam. A niech będzie moją mamę i tatę.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Co tam u was słychać?
Wszystko dobrze, właśnie oddałam telefon.
A z kim gadałaś?
Z tatą, bo mama ma spotkanie.
A z, z kimś jeszcze?
A ja rozmawiałam z mamą i tatą i skończyłam
Nie.
A ktoś, a ktoś ma dziadka?
Ja! Ja nie mam numeru do dziadka.
No to teraz masz okazję pozdrowić dziadka.
Pozdrawiam cię, dziadku.
Z jakiej okazji?
Ja
Dlatego, że jest dzień dziadka.
Właśnie. Wszystkiego najlepszego dziadku z okazji Dnia Dziadka.
A ja już E, Paulina?
A gdzie Paulina?
W toalecie chyba.
Rozmawia w toalecie?
E, to jest bardzo możliwe.
O, jest i Paulina, cześć. Myśleliśmy, że rozmawiasz przez telefon w toalecie. A ty nie rozmawiasz. Chcesz kogoś pozdrowić?
Y, babcię, dziadka i rodziców.
No dobra. A pana Jacka?
Pana Jacka też.
Dobra.
Pa.
To na razie, pa pa.
Pa. Pa, pa.